Pani Wojewodo, Panie starosto, czcigodni księża, szanowni uczestnicy dzisiejszej piętnastej Spartakiady Środowiskowych Domów Samopomocy w Pruchniku, szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na dzisiejszej piętnastej Spartakiadzie Środowiskowych Domów Samopomocy w Pruchniku. Jest to spartakiada w skali województwa podkarpackiego. I ta spartakiada jest nazwana Pruchnik dwa tysiące trzynaście. W imieniu samorządu gminy Pruchnik, w imieniu mieszkańców gminy Pruchnik, w imieniu własnym serdecznie witam wszystkich Państwa na dzisiejszej spartakiadzie. Na sam koniec zostawiłem sobie szczególnego gościa dzisiejszej spartakiady. Tym szczególnym gościem jest pan Rafał Wilk, dwukrotny mistrz Paraolimpiady Londyn dwa tysiące dwanaście. I Rada Miejska, która zebrała się wczoraj na sesji, przyznała dla pana Rafała specjalny medal okolicznościowy. Jest to medal, który Rada ustanowiła w dwa tysiące jedenastym roku w związku z odzyskaniem praw miejskich i przyznajemy dla szczególnych gości.
Proszę o brawa. Następuje wręczanie przyznanego odznaczenia panu Rafałowi Wilkowi. Wyjątkowa chwila, wyjątkowe miejsce i wyjątkowy czas. Jeszcze raz gratulujemy, panie Rafale, i życzymy sukcesu.
Szanowni Państwo, dostojni goście, to już piętnasty raz spotykamy się na Wojewódzkiej Spartakiadzie Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podpar- Podkarpackiego. Bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Pruchnika za to, że podejmuje nas gościnnie w swoim gospodarstwie w mieście i gminie Pruchnik. Drodzy uczestnicy piętnastej Wojewódzkiej Spartakiady, życzę Wam dobrej, zdrowej, sportowej rywalizacji. Życząc wszystkim Państwu udanej zabawy, pragnę złożyć na ręce pani dyrektor Środowiskowego Domu Samopomocy w Pruchniku piłki. Mam nadzieję, że przydadzą się do prowadzenia różnego rodzaju zajęć. Wszystkiego dobrego.
Drodzy zebrani, ja chcę przede wszystkim pogratulować panu burmistrzowi i wszystkim tym, którzy się przyczynili, to znaczy całej Radzie, a w sposób szczególny pani kierownik, pani Marcie. Pani Marto, proszę przyjąć te kwiaty, niech one będą symbolem w dowód wdzięczności i przede wszystkim naszego podziękowania za pani zaangażowanie, za włożenie serca w organizację i przygotowanie tej dzisiejszej pięknej uroczystości. Gratuluję i życzę kolejnych takich pięknych uroczystości i samych sukcesów. Wszystkiego.
Wszechmogący i miłosierny Boże, który spoglądasz na nas okiem Bożej Opatrzności, prosimy Cię pokornie o Twoje błogosławieństwo dla tego miejsca, wszystkich uczestników i posługujących w czasie odbywających się zawodów, aby był to dla nas czas ubogacenia się swoim człowieczeństwem i wzrastania w łasce u Ciebie i u ludzi. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Poświęceni wodą święconą, wprawdzie wszystkim nie dotrę, ale miejmy taką intencję, że woda święcona, którą otrzymujemy, jest znakiem Bożych łask, jest także przypomnieniem godności dzieci Bożych.
Szanowni Państwo, piętnastą Wojewódzką Spartakiadę Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego uważam za otwartą.
Wielkie brawa. Szanowni Państwo, w tym momencie gość honorowy imprezy, pan Rafał Wilk, na sygnale wprowadza na stadion sportowy w Pruchniku olimpijskie światełko.
piętnasta Spartakiada Sportowa Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego wraz z olimpijskim zniczem na stadionie w Pruchniku. Wielkie brawa! A zapalenia dokonali gospodarze imprezy Środowiskowy Dom Samopomocy z Pruchnika. Potrzebują Państwo pomocy, naprawdę wtedy jesteście jakby ich kolejnym zawodnikiem.
Myślę, że bardzo, bardzo fajna impreza i mówię, szlachetna taka inicjatywa, bo sam mówię, łzy mi poleciały, jak tutaj niosłem, czy syn mi pomagał w, w przywiezieniu znicza olimpijskiego i zapalenie tego, także wiem, co sam przeżywałem już nie tak dawno temu, już prawie rok temu na, na olimpiadzie w Londynie i podejrzewam, że tutaj osoby, które uczestniczą w tych igrzyskach, to, to samo przeżywały, bo mówię, no wiem, że to jest wielkie wydarzenie dla nich i, i też się przygotowywują do tego, tak jak, jak pewnie ja się przygotowałem do igrzysk, przygotowuję się do każdej, do każdych zawodów, także bardzo szlachetny cel i cieszę się, że mogłem tutaj uczestniczyć, że zostałem zaproszony i jestem z nimi duchem i wspieram ich jak najbardziej za, za takie właśnie imprezy, jak tutaj są organizowane, to, to tylko chylić czoła i oby ich było jak najwięcej właśnie.
Jesteście jakby, unosicie ich, można powiedzieć, unosicie ich na skrzydłach wręcz. Oni wtedy i szybciej biegną, i lepiej się czują, i cieszą się z tego, że są z nami. Także nie przestawajmy. Dopingu, moi drodzy. Dopingu tymczasem za chwilę kolejna para na scenie. Kolejna para z, z następujących ośrodków, których, o których za chwilę otrzymam informację, mam nadzieję, i o których będę mógł powiedzieć przynajmniej jedno zdanie, a przynajmniej nazwać ich właściwie, jak się nazywają i jaki, w jakiej kolejności będą biec, moi drodzy. W poprzednim biegu wygrała Stalowa Wola, także proszę o wielkie brawa dla Stalowej Woli numer jeden.
Dzisiaj jesteśmy widzami i uczestnikami piętnastej Spartakiady Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego.
I tutaj jeszcze jeden komunikat, czy na zmianach mamy już Cieszanów i Horyniec Zdrój?
Właśnie całego województwa.
Czy wszystkie drużyny mają swoich, swoich partnerów na kolejnych zmianach?
Na woj- w województwie podkarpackim jest sześćdziesiąt trzy takie placówki jak nasza dla osób z zaburzeniami psychicznymi i niepełnosprawnością intelektualną.
Mamy, tak? Otrzymuję informację, że mamy, więc możemy zaczynać. Horyniec Zdrój i Cieszanów na strefie, na strefę zmian są proszeni.
Na dzisiejszą imprezę zgłosiło się sześćdziesiąt domów. No i impreza ma bardziej taki charakter integracyjny, aby osoby niepełnosprawne po prostu nie czuły się wykluczone społecznie, a tym bardziej uprawiają też sporty no, i mają chęć tej rywalizacji, co widać.
Jeżeli jesteście już, rączka do góry. Wy jesteście, a kolejne strefy zmian też są, widzę. Komunikat z ostatniej strefy. Horyniec i Cieszanów. Horyniec Zdrój i Cieszanów są. Dobrze. I wystartowali! Możemy wołać Horyniec, Horyniec, albo Cieszanów, Cieszanów, Cieszanów.
A kto jest patronatem? Patronatem dzisiejszej e, imprezy jest burmistrz Pruchnika i wojewoda podkarpacki.
Ale brawa na pewno nie zaszkodzą. Bijemy brawo!
Corocznie właśnie jest e, tak, że wojewoda bierze patronat nad takimi spartakiadami. No gospodarzami jesteśmy my, czyli Środowiskowy Dom Samopomocy w Pruchniku.
Pierwsza zmiana.
Aczkolwiek myślę, że jako sama, jako S D S niewiele moglibyśmy bez wsparcia właśnie władz lokalnych, wszystkich instytucji działających na terenie gminy Pruchnik.
Pierwsza zmiana. Za chwilę zobaczymy, co będzie na półmetku. Jak na razie wyraźne prowadzenie. Wyraźne prowadzenie, przekazanie pałeczki.
To naprawdę bardzo dużo podziękowań należy się wszystkim no, kierownikom, dyrektorom tychże instytucji.
Druga zmiana wystartowała. W tym momencie komplecie.
Szczególnie właśnie chciałam podziękować tutaj gimnazjum publicznemu, burmistrzowi za właśnie zaangażowanie, za ufundowanie nagród, no i właściwie takie rzetelne podejście do całej sprawy.
Biegną, biegną, biegną i zobaczymy, gdzie dobiegną. I ostatnia zmiana, moi drodzy, ostatnia zmiana. Zobaczymy, co teraz. Tam pałeczka gdzieś upadła, a więc troszkę opóźniła bieg. Niemniej Jednak niemniej jednak chyba nie odpuścimy i wygramy.
Jest też właśnie dyrekcja gimnazjum.
Tak sobie powtarza pewnie zawodnik tutaj, który wbiega właśnie na metę.
Program, który widzieliśmy artystyczny, właśnie przygotowała młodzież z gimnazjum pod patronatem właśnie nauczycieli pani Katarzyny Koc i pani Weroniki Szeligi.
Wielkie brawa dla niego, ale gramy fair play do końca.
Tutaj zawody prowadzą również nauczyciele wychowania fizycznego z gimnazjum i szkoły podstawowej w Pruchniku.
Cieszanów, wielkie brawa. A Choreniec Zdrój zwycięzcą tej konkurencji. Wielkie brawa dla obu drużyn.
Także no my współpracujemy z wieloma instytucjami. Dzisiaj właśnie korzystamy z ich pomocy. Aczkolwiek gdyby oni nas poprosili, my też byśmy im pomogli.
Chyba nasze kolorowe maskotki chcą uczestniczyć w sztafecie. Oho, dziękujemy wam, że jesteście, ale za chwilę może was zaprosimy na tę sztafetę.
Jest szczególny, honorowy gość naszej Spartakiady, któremu również dziękujemy za to, że przybył, bo przybył niedawno z Hiszpanii. Jest to pan Rafał Wilk, były żużlowiec, dwukrotny mistrz Paraolimpiady Londyn dwa tysiące dwanaście.
A ja już na bieżnię zapraszam Jarosław i Jelną. Jelna i Jarosław. Jarosław, Jelna.
Chętnie właśnie wydziela, udziela wywiadów, chętnie też daje autografy.
Zapraszamy na punkty zmian i na punkt startu, moi drodzy.
No i bardzo się cieszymy, że dzisiaj chciał uświęcić, tak, uświetnić naszą imprezę.
To wy za chwilę pobiegniecie w sztafecie. Jelna i Jarosław. Gorące brawa dla obu drużyn.
Konkurencje, w jakich startują dzisiaj uczestnicy, czyli środowiskowych domów samopomocy, czyli osoby niepełnosprawne, jest to slalom między pachołkami, który prowadzi właśnie pan Marcin Szeliga.
Następuje zmiana Jest spartakiadą, której celem jest rozpowszechnianie sportu wśród osób niepełnosprawnych. Tej spartakiady Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego jest Środowiskowy Dom Samopomocy w Pruchniku, moi drodzy. Kolówka będzie biegła, ale z Laszczyną i Filią z Mysłówce, prawda?
Skok w dal, e, który prowadzi pan Janusz Kozłowski. Strzały na bramkę również prowadzone przez pana Waldemara Wańkowicza.
Kolbuszowa i Laszczyna Filia w Zmysłówce. Nie, przepraszam, Konkolówka.
Rzut piłką lekarską oraz rzut na bramkę.
Przepraszam, Kolbuszowa nie dotarła do nas jeszcze. Dobrze, Konkolówka.
Prowadzi to pan Edward Brzuchacz i pan Stanisław Michalik.
I jesteśmy gotowi? Pragnę przypomnieć, że w, w konkurencjach nie uczestniczą całe domy samopomocy z województwa podkarpackiego. Czy te dwie drużyny już są gotowe?
Wszyscy sędziowie są nauczycielami Gimnazjum Publicznego numer jeden w Pruchniku.
Kolbuszowa wystartuje za moment, a tymczasem Konkolówka.
I wystartowali. Proszę Państwa, co się dzieje? Co się dzieje? Łobudzko zaczyna doganiać. Ale co na to Łańcut? Łańcut zgubił czapkę. No pewnie, po co nam... Na razie prowadzenie, przekazanie pałeczki. Druga zmiana wystartowała. W tym momencie w komplecie. Czy coś się zmieni na tych ostatnich metrach? A jest naprawdę blisko. A jednak, a jednak nie. A jednak mamy zwycięzcę. Pruchnik wygrywa tę sztafetę i Cergowa do końca. Wielkie brawa dla Cergowej. Wielkie brawa. Brawa dla zawodników. Uściski dłoń, uśmiechy i radość na twarzach. Dyplom dla Katarzyny Żaczek za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji kobiet rzut piłką lekarską na piętnastej Spartakiadzie Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego. Drugie miejsce. Dyplom dla Agnieszki Kani. Za zajęcie pierwszego miejsca zapraszamy panią Monikę Maciurę. Zapraszamy pana Rafała Mroczka za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji mężczyzn rzut piłką lekarską. Zapraszamy pana Wiesława Kazimieraka za zajęcie drugiego miejsca w konkurencji mężczyzn. Zapraszamy pana Sławomira Dobrowolskiego za zajęcie pierwszego miejsca. Szanowni Państwo, wielkie brawa. Dekoracje dokonują pan Dariusz, dyrektor, przepraszam, Wydziału Polityki Społecznej w Rzeszowie oraz pan burmistrz miasta Pruchnik, pan Wacław Szkoła. Poproszę teraz panią Beatę Wawrzaszek za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji kobiet rzut do celu. Zapraszamy również panią Teresę Piekarz za zajęcie drugiego miejsca w konkurencji kobiet rzut do celu. Agnieszka Kawaleryjska za zajęcie pierwszego miejsca w konkurencji kobiet rzut do celu. Pani Marzena Zembali za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji kobiet skok w dal. Za zajęcie drugiego miejsca zapraszam panią Celinę Pruś. I wreszcie miejsce numer jeden, Aneta Kozy. A ja zapraszam Środowiskowy Dom Samopomocy Ustrzyki Dolne za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji drużynowej pod nazwą Sztafeta oczywiście. Zapraszamy również Rudnik nad Sanem, Środowiskowy Dom Samopomocy Rudnik nad Sanem za zajęcie drugiego miejsca, Lubaczów za zajęcie pierwszego miejsca w konkurencji drużynowej Sztafeta. Zapraszam pana Jana Grubego za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji slalom między pachołkami.
Medal zostanie w ośrodku, <laughs> skoro jeden.
Zapraszam pana Roberta Chyłka za zajęcie drugiego miejsca. Zapraszam pana Mariusza Grada za zajęcie pierwszego miejsca. Zapraszam powoli już w naszym kierunku pana Jacka Twardowicza za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji mężczyzn strzały do celu. Zapraszam panu, pana Jarosława Majdy za zajęcie drugiego miejsca w konkurencji mężczyzn strzały do celu. Zapraszam pana Mariusza Leśniaka za zajęcie pierwszego miejsca w konkurencji mężczyzn strzały do celu.
I ja już zapraszam na scenę kolejnych zwycięzców, pana Wiesława Kazimieraka za zajęcie trzeciego miejsca w konkurencji mężczyzn skok w dal. Zapraszam również pana Marcina Maścidło za zajęcie drugiego miejsca w konkurencji mężczyzn skok w dal. I jako pierwsze miejsce pojawi się u nas pan Adam Puzio w konkurencji mężczyzn skok w dal. Każdy z uczestników konkurencji niespodzianki otrzymuje od organizatorów kubek termiczny z logiem na pamiątkę tej oto spartakiady. Wielkie brawa dla uczestników dzisiejszego spotkania.